Wszyscy szukają brudów na Lalunę.
Się zawodnicy, arena do walk zbudowana z materacy, brak sędziów i problemy z wypłatami dla zawodników.
He.
Taki obrazek maluje się po pierwszej edycji Royal Division. Niestety jest bardzo źle.
Podczas pierwszej walki, którą przeprowadziliście, nie było sędziego. To nie był problem, żeby tą walkę przeprowadzić?
Sędziego nie było? Ja p***le.
Kontrowersje wokół butiku La <clears throat> odbyła się pierwsza konferencja trzeciej edycji High League. Kanał sportowy obrywa mocnym hejtem za wypuszczenie wyjątkowych szklanek, a Nitro ma mocną spinę z Jackiem Murańskim.
Ale...
Jak zwykle dzieje się bardzo dużo, ale nic się, drogi widzu, nie martw, ja nazywam się Tomasz Andrzej i będę twoim przewodnikiem.
Co robisz?
Jeżeli chcesz nie przegapić kolejnych odcinków, koniecznie kliknij sobie w ten czerwony guzik, żeby zasubskrybować kanał.
Co robisz? Chodź do taty, hop. Co żeś zrobił? Co tam masz?
A jeszcze zanim zaczniemy, bardzo miło mi poinformować, iż partnerem dzisiejszego odcinka jest ulubiona sieć wszystkich Polaków, czyli Play. Jeżeli znowu zacina ci twoją ulubioną galę M M A, to może nie być to tutaj na drugim to mogę się tu przewiercić,
Myślę, że akurat na internecie z Playa to najczęściej kurwa zacina właśnie, bo posiadam takowy.
żeby puścić sobie kablem. Także fajnie się złożyło, bo jest to faktycznie opcja, z której korzystam. Gorąco wam polecam, a tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od hejtu, który spadł na kanał sportowy. Moi drodzy, to się rzadko zdarza, bo właściciele z Krzysztofem Stanowskim na czele raczej są w tej części internetu, która jest dosyć mocno przez odbiorców szanowana. Aż do wypuszczenia pewnych szklanek. Co się wydarzyło? Otóż słuchajcie, w sieci sklepów Biedronka pojawiły się takie oto szklanki opakowane w karton z logotypem kanału sportowego. Po odpakowaniu tych szklanek okazało się, że szklanka nie jest w żaden sposób brandowana, jest to zwykła, najzwyklejsza szklanka. No więc ludzie bardzo słusznie powiedzieli, ej, ale o co kurwa chodzi, że wypuszczacie produkt związany z kanałem sportowym, który z kanału sportowego ma tylko karton, który się wyrzuca. To tak jakby youtuber sprzedawał koszulkę swoją i ona by przychodziła w opakowaniu,
Nie, aż mi się kojarzy ten specjalny box ekipy, co były kurwa okulary z AliExpress. Tam czapka.
nie wiem, Gimper i byście wyjmowali, albo bluzę nawet, nie?
Albo to i to?
Że macie bluzę, jest pudełko z napisem Gimper, wyjmujecie i to jest zwykła czarna bluza bez napisu. A zapłaciliście za nią więcej niż za zwykłą bluzę, prawda? No więc bardzo dziwnie i oczywiście zostali tutaj panowie posądzeni o skok na kasę, a to nie był koniec ich problemów, bo okazało się, że część partii szklanek ma na sobie logotyp kanału sportowego, tylko w formie takiej dziwnej naklejki, którą jednym ruchem można zdjąć.
X D kur...
No i ona jest nalepiona w takim miejscu, jakby to miał być branding, ale znowu odkleja się na tyle łatwo, no że ciężko powiedzieć, po co ona tutaj tak naprawdę jest. Komentarze w stronę panów były naprawdę bardzo nieprzyjemne, Twitter tam dosyć mocno ich wyzywał. W związku z tym Krzysztof Stanowski postanowił wrzucić oświadczenie w tym temacie. I ktoś mógłby się spodziewać, że to tutaj przecież taki mistrz słowa, wspaniały dziennikarz, dobrze ma poprzekminiane różne case'y P R-owe, będzie wiedział przecież, jak zareagować na tego typu kryzys. No okazało się, że niezupełnie. Krzysztof Stanowski w jedenastominutowym oświadczeniu po pierwsze faktycznie przeprosił, chociaż nie przeprosił bezpośrednio za produkt i za to, jak on wygląda, tylko przeprosił za to, że nie wykonał swojej pracy razem z kolegami, że nie dość dokładnie przyglądali się temu projektowi, że jacyś ich pracownicy zawalili, no i oni powinni byli tego dopilnować, żeby to lepiej wyglądało.
My musimy przeprosić, no bo zajebaliśmy totalnie, nie nadzorowaliśmy tego w sposób właściwy. Zabrakło kontroli, zabrakło uderzenia pięścią w stół.
No ale paskudne te szklanki, ja Znaczy, chodzi o ten napis.
szybkiej reakcji. No i na sam koniec wyszliśmy na totalnych głupków.
Jednocześnie poinformował, że te nalepki no to służą do tego, żeby je odlepić i że tam nigdy nie miało być brandingu i że szklanka miała być zwykłą, czystą szklanką. W kartonie kanału sportowego.
Po chuj taka.
No więc w sklepach można było kupić czystą szklankę bez żadnej naklejki albo czystą szklankę, z której należało tylko odlepić naklejkę i była też zwykłą, czystą szklanką. I to jest normalne, znaczy ludzie kupują szklanki.
Nie odniósł się natomiast do tego, że to jest strasznie dziwny pomysł wypuszczać szklanki w kartonie kanału sportowego, które nie mają na sobie brandingu kanału sportowego. Ten temat został zupełnie pominięty i to strasznie dziwne, bo to był chyba taki główny zarzut od ludzi, a nie te biedne nalepki. Oprócz tego do filmu montażysta dokleił trzy banery z reklamami, co na filmie przeprosiłem wyszło dosyć dziwnie.
X D kurwa.
Stanowski jak o tym wszystkim opowiada, to trochę wydaje się być mało przejęty tą sytuacją. To jest tu z takim uśmieszkiem mówi, tu trochę ironizuje. Do tego jakieś scenki w sklepie z butami, które tak trochę odbierają powagi filmowi. Wyszło dziwnie i wyszło, jakby Krzysiek nie do końca zdawał sobie sprawę z tego, jak dużo negatywnych emocji wzbudziło w ludziach wydanie produktu, jaki wydali.
Co ty robisz? Masz, daj. Daj.
Komentarze nie pozostawiły na Stanowskim suchej nitki. Brak zrozumienia problemu, tu nie chodzi o naklejki, ale o to, że otrzymuje się produkt pewnej marki, jaką już jesteście, a dostajemy jako klienci czyste szklanki niczym z Chińczyka. Ta naklejka dla niektórych, może naiwnych, stanowiła symbol, że jest to coś wyjątkowego. Nie rozumiem kompletnie, jak pomysł sprzedania zwykłych, nieobrędowanych szklanek pod szyldem kanału sportowego mógł zostać uznany jako dobry. Za to widać, że chociaż utrzymujecie P R, na podobnym poziomie co marketing.
Mix, dziękuję serdecznie za subika na pierwszym poziomie i to kurwa pierwszy.
Dopuszczacie wyjaśnienia w formacie, który z założenia jest humorystyczny, gdzie Stano przez większość odcinka ma bekę ze swoich widzów, bo hehe, jak mogli się spodziewać, że szklanka z kanału sportowego będzie w jakikolwiek sposób związana z kanałem sportowym.
Koks.
Dorzucając na koniec szybkie przeprosiny od niechcenia. I tego jest tam całe mnóstwo i nie jest to hejt, tylko konstruktywna krytyka w bardzo dużych ilościach, więc miejmy nadzieję, że panowie wezmą sobie do serca i więcej takich brzydkich rzeczy robić nie będą. A Nitro z kolei życzyłby sobie, żeby brzydko nie mówił na jego temat Jacek Murański. Sytuacja dosyć przedziwna, bo są to postacie z dwóch dosyć odległych światów, poza tym, że oczywiście biją się w jednej federacji na Fame M M A. Jacek Murański na swoim Instagramie napisał tak. Ten żałosny mentalny śmietnik Nitro nazywa publicznie nasz kraj Polskę kurdołkiem i życzy nam Polakom okupacji. W innym materiale opisuje ten moralny śmietnik siebie jako mieszkającego w Breslau, niemieckiego pana, którego to pana z zagranicy Polaczki mają szanować. Ten pogubiony śmietnik, żałosny bękart losu, który jak sam chwali się czy żali, że jest pochodzenia
Contis, dziękuję za siódmy miesiąc.
Witam pięknego streamera mniej niż trzy.
niemiecko-ruskiego, babcia Rosjanka, a dziadek Niemiec. Łży i złorzeczy publicznie Polsce, Polsce, która go w swojej łaskawości gości, Polsce, w której mieszka w umysłach i sercach jako jeden z najbardziej zasięgowych youtuberów polskiej młodzieży, Polsce, która pozwala zarabiać mu pieniądze, na wątpliwej co do warstwy merytorycznej aktywności internetowej. Hashtag Wrocław, a nie Breslau. To jest wojna, a nie jak ten śmietnik Nitro uważa jakaś komputerowa gierka. Cywile ukraińscy pod ruskimi bombami na poważnie giną. Dzieci giną pod ruskimi bombami na poważnie. Niestety więcej nie mogę przeczytać, bo profil pana Jacka Murańskiego <laughs> niestety spadł z Instagrama. Nitro w krótkiej odpowiedzi na live stwierdził, że Jacek Murański przekracza pewne granice i że wyzywanie czyjejś rodziny to trochę za daleko.
Ja rozumiem, że ci ludzie już kurwa szukają atencji wszędzie.
A, jak, a jaka była wypowiedź Nitro w ogóle? Dlaczego A może będzie umieszczony jeszcze.
Ale powinna być kurwa jakaś granica, nie? A inną rzeczą jest kurwa czyjąś rodzinę wyzwać, no nie wiem, no pierdolnięty jest ten człowiek.
W podobnym tonie skomentował tweet Boxdela, który na początku trochę zajarał się, że jest aferka, wrzucił takiego tweeta, który miał podkręcić
Nitro ma internetową z Moremskim. Coś czekasz? A zaraz do tego dojdzie jeszcze Mariusz Pudzianowski. Co?
temat, na co Nitro odpisał mu bardzo ostro. Rozjebany na łeb jesteś, to twój zawodnik mojego ojca rusko-niemieckim psem nazywa, a cię to bawi. Jebać cię frajerze. I tutaj widzimy też fragment komentarza Jacka Murańskiego. Ten śmietnik Nitro przez rusko-niemieckiego mieszańca.
Dziękuję, pan narzędziowiec i Jabolani za resubiki.
Który Boxdel bardzo szybko się ze swojego tweeta wycofał. Przepraszam, Nitro, całkowicie nie miałem nic złego na myśli, pisząc
Siemano diabełek.
Siemano.
poprzedni post.
Że jesteś wielkim potężnym człekiem i git, że nadajesz.
Nie wiedziałem o tym, co zrobił Murański. Nitro napisał, że git i że nie ma żalu.
A, cieszę się, że się podoba.
Natomiast co ciekawe, ludzie w komentarzach wcale nie są tak mocno po jego stronie.
Ej.
Mam mieszane uczucie. Jakby rozumiem totalnie zachowanie Nitra, bo wplątywanie i wyzywanie rodziny i osób
Kurwa. Mam jeszcze na uczucie, jakbym rozumiał totalnie zachowanie Nitro.
związanych to totalne kurę, ale z tyłu głowy dalej siedzi, że to Nitro, który przez bardzo długi czas bazował swój content na wyzywaniu ludziom między innymi rodziców. I takie podwójne standardy im trochę.
No, trochę fakty.
Nitro nawet na to odpisał. Trochę racji masz, trochę nie, ale skupmy się na tym, że nie możesz być gitem z wolności i budować narrację obrony rodziny w co drugim zdaniu w momencie, gdy dla atencji pomawiasz co chwilę komuś rodzinę. Murański jest złym człowiekiem po prostu. Ja tak sobie trochę myślę, stojąc z boku, że słowa takich
No ale trochę, kurwa, no miał rację Nexe, nie? Nawet w tej wypowiedzi. Że no jednak... Ale masz kurwa ziazie po tym kleszczu jebanym. Pierdolone kleszczozy. Nie, no idziemy do weterynarza. Nie?
ludzi jak Jacek Murański raczej bierze się trochę
Ale z drugiej strony, kurwa, w tym jebanym internecie każdy ma co dwie sekundy jakieś podwójne standardy. Tak ja bym y, ruchał wam stare, jak to mam w zwyczaju i nagle ktoś by powiedział do mnie, rucham ci starą, to i bym się obraził o to, no kurwa.
trochę przez palce. Nie wiem, czy Nitra faktycznie personalnie to dotknęło, szczególnie, że faktycznie wydaje się mocno zdystansowaną do siebie osobą.
Ach.
Też często ze znajomymi jeżdżą sobie po rodzicach, czy gdzieś tam jakoś w formie riposty, on lubi w ten sposób odpowiadać. Natomiast tutaj też pamiętajmy, że to, co zrobił Jacek Murański, to nie był, nie był jakiś tam luźny żarcik typu twoja stara, tylko no już takie bardzo konkretne, ostre zarzuty w mocnych słowach. Natomiast z Jackiem Murańskim jest trochę jak z Laluną, to znaczy jak ktoś tyle krzyczy, tyle obraża, wyzywa, atakuje wszystkich, rozrzuca te zarzuty na lewo i prawo, to te słowa przez to, że jest ich tak dużo, bardzo mocno tracą na wartości. I to powoduje, że moim zdaniem po prostu ciężko to brać na poważnie. Jakby do mnie ktoś wyleciał z takimi zarzutami, no to nie wiem, pewnie bym się zaśmiał, bo to <laughs> jest już jakiś taki poziom abstrakcji, wiecie o co chodzi. Oczywiście są pewne granice, których nie można przekraczać, tak jak nie wiem, na przykład nie wypada komuś życzyć, żeby jego dziecko się powiesiło, ale tak jak mówiłem, pewne rzeczy po prostu ciężko brać na poważnie.
No kurwa.
Poważne wątpliwości natomiast ma wiele osób co do jakości rzeczy sprzedawanych przez Lalunę. Temat na Twitterze został rozkręcony przez Mokrego Suchara z ekipy Xayoo Industries, który najpierw wrzucił takiego screena, porównując czapkę Gucci Laluny z oryginalną czapką Gucci, wskazując, że logo wygląda trochę inaczej i najprawdopodobniej Laluna nosi podróbę.
Nie jeżdżę sobie po rodzicach, twoje stara to nie twoja mama, a to prawda, zawsze to wam podpowiadam.
W kolejnym poście wskazał on, że mnóstwo
Yy, ale się łysy wpierdala, zaraz Lalunia będzie pierdolić jakieś głupoty, że mm, ten, że ludzie chcieli się zabijać przez Gimpera znowu, <laughs> kurwa. Ona jest tak od rzeczywistości oderwana. Byłem ostatnio u rodziców i widziałem przez przypadek, kurwa, ten program Królowe Życia. Ja pierdolę. Ta laska ma tak najebane w głowie. To jest kurwa niemożliwe. <clears throat>
Takich podrobionych rzeczy można kupić na jej butiku, a w jeszcze kolejnym wpisie zaatakował peruki, których zdjęcia brane są z Pinteresta i na niektórych z nich widnieje na przykład Kylie Jenner z przekolorowanymi włosami. Z tematu śmieszkował sobie również Nitro, ale co ciekawe, Laluna chyba nie wie, kim jest Mokry Suchar, bo odpowiadając na Insta Stories w temacie odniosła się do Nitra i do Xayoo.
X D.
Największymi dwoma moimi hejterami są Xayoo i Nitro, którzy kurwa walczą na tej samej gali co ja.
Temat na swoim live'ie poruszył Sylwester Wardęga, który rozmawiał z Laluną i pytał ją o wyjaśnienia w tym temacie. Niestety za wiele się nie dowiedzieliśmy, poza tym, że Laluna twierdzi, że wszystko jest legit, że na swoje ciuchy ma certyfikaty i są one legalne.
Podrobione rzeczy, to są moje rzeczy, kurwa, które ja wyprzedaję na swoim butiku. A te ciuchy, które są kurwa w sprzedaży, to są wszystko z certyfikatami, kurwa. Z, z, z Italii, kurwa.
Co on robi?
Dowiedzieliśmy się też, że szerzej ten temat będzie poruszony na konferencji, która odbędzie się już dziewiątego maja, ale do tego czasu może jeszcze dowiemy się jakichś nowych faktów, bo sprawą mocno zainteresowały się kanały komentarzy i nie tylko. I uwaga, na stories Mateusza Spysińskiego, Rewo oraz Yoshiego pojawiły się bardzo podobne wpisy. Mati
Czekaj, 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 coś mi się pojebało. Od kiedy Yoshi, kurwa, robi content komentary?
się kanały komentarzy i nie tylko. I uwaga, na stories Mateusza Spysińskiego, Rewo oraz Yoshiego pojawiły
Kurwa, lubię Yoshiego, ale niech nie robi, kurwa, komentary. On się do tego nie nadaje do chuja. Jak gościu, który na co dzień napierdala Robloxa i nie zajeb, kurwa, złego Mystery Boxa Challenge, może robić, kurwa, komentary? Nie, no Yoshi, przestań, Filip, proszę ciebie. Nie rób tego.
się bardzo podobne wpisy. Mati Spysiński chce stworzyć coś grubego o Lalunie. Jeśli ktoś miał kiedyś z nią styczność bądź brał coś z jej sklepu, proszę o kontakt. Rewo. Jeśli macie jakieś info o sklepie Laluny, to poproszę o wiadomość. Może ktoś z was coś od niej kupował. Yoshi. Zbieram rzeczy dotyczące sklepu Laluny. Jeśli ktoś ma jakieś screeny, coś znalazł ciekawego, ma jakieś porównania, proszę wysłać na priv. Zbieram parę rzeczy, żeby trochę objaśnić sytuację głębiej. Bardzo ciekawi mnie obecność Yoshiego w tym zestawieniu, który
Chociaż, ale no Yoshi niby ma sklep z, kurwa, ciuchami, nie? No to może ewentualnie a propos tego, no właśnie, nawet Łysy zauważył. Bo on ma jednak tam ten sklep z ciuchami, który tam sobie, nie pamiętam jak się nazywałem, S M T H Store, tak jakoś? No ale no kurwa i oni, po chuj oni kurwa ruszają? Chłopaki mają tendencję do wpierdalania się w takie rzeczy, kurwa. Totalnie tego nie rozumiem. Synek, co to odpierdalasz? Po co oni to kurwa ruszają? Po co nagłaśniają jakieś jebane te tematy takie?
Mimo nie powinni się tego ruszać. Tak samo Neksiak zawsze się wypowiada na, na tym, na Twitterze. Po chuj oni to robią.
Raczej był takim family friendly youtuberem, który jakoś tam w komentarii się bardzo nie bawił. Mi się w całej tej sytuacji jeszcze spodobało, jak Sylwester Wardęga zadzwonił do Boxdela i zapytał: słuchaj, podobno z federacji mieliście usuwać osoby, które reklamują i sprzedają scam. To co ty myślisz o tym butiku Laluny? <laughs> Boxdel się tam zapowietrzył i mówi, yy, no ale to wiesz, Sylwek, to gruby temat, to nie tak jak myśli. <laughs> I się strasznie skonsternował. Bardzo wesołe to było.
Bo ty kiedyś powiedziałeś, że osoby, które zajmują się skamami, nie będą wpuszczane do federacji.
Kurwa, no stary, to jest gru, gruby ten, nie?
Nie no, rośnie, Riraku, rośnie.
Eee, gruby temat. Myślę, że nie, nie żeby teraz gadać przez telefon.
Mniej wesołe będzie to, że Sylwester już nam kombinuje, żeby Lalunę zamiast Fagaty i Kociołkowej nam przerzucić na naszą część konferencji, więc tym razem idę tropem Nitra i uzbroję się w gaz na niedźwiedzie, <laughs> bo może się przydać. A, no i poznamy też pewnie nową przeciwniczkę Laluny, bo jak zapewne już wiecie, niestety moja kochana, wspaniała Klaudia doznała kontuzji. Ma ułamaną część kości w kciuku i powoduje to niezdolność do walki, więc
Kurwa, zajebisty wybór według mnie. Shia nie powinna walczyć. Bo no jednak rzeczywiście jak siłownia to jej całe życie tak naprawdę, zresztą to widać. Ja pierdolę, ale to ci rośnie ta gulka. Idziemy do weterynarza, synek. Jak chuj. Eee, szkoda, bo chciałbym zobaczyć jej walkę, ale zajebista decyzja według mnie. Nie ma co się pchać, żeby kurwa się z klaunem na arenie napierdalać tylko i wyłącznie po to, żeby sobie życie zmarnować.
słabo, szczególnie, że od stycznia oboje przygotowujemy się na mega wysokim tempie, ale ja tak sobie myślę, że co się odwlecze, to nie uciecze.
Cześć, bamuś.
Zdrowie jest najważniejsze i myślę, że jakbym był na miejscu Klaudii, to bym podjął dokładnie taką samą decyzję. Nie wiem natomiast, czy jakbym był włodarzem High League, to podjąłbym takie same decyzje odnośnie karty walk i organizacji konferencji. W dniu wczorajszym odbyła się pierwsza konferencja trzeciej edycji High League. I teraz może zaznaczę na samym początku, z racji, że jestem powiązany z konkurencją, to nie oznacza, że będę tutaj teraz źle mówił. High League jedynka i dwójka uważam, że były galami absolutnie wybitnymi. Dwójka to jedna z moich ulubionych gali freak fightowych, które widziałem w ogóle, ale z tą trójką mam trochę problem.
Strates, dziękuję serdecznie.
Znamy już całą kartę walk. No i tak, Alberto Dubiel nieźle, ciekawe zestawienie, spoko, nie wiem czy main event, ale no, no jest to main event, więc myślę, że okej.
Jaką nową emotkę? Pokaż, pokaż.
Robur Burneika w porządku, Lil Masti Zusie git, ten boks birmański może być nawet
Kurwa, ale Lil Masti, Zusie, kurwa, już nie chce mi się trochę oglądać Lil Masti i Zusie po raz pięćsetny na tej samej gali, ja pierdolę. Znaczy nie wiem, czy na tej samej gali, ale znowu kurwa te same osoby, tak z dupy trochę, no.
ciekawy. Denis versus Don Diego, myślę, że będzie dobra bijatyka, fajne zestawienie i
Wygląda już zaczyna jak, te walki zaczynają wyglądać jak kurwa ladder w Mortal Kombat, cały czas te same postacie, ja pierdolę. Nie na tym chyba ta gala miała polegać.
na tym w sumie kończą się ciekawe
O kurwa, co to za emotka? Ej, ale emotka! Kisa bób.
takie zasięgowe walki. Dobra, przepraszam, może jeszcze Brodnicka kontra Kamiszka też jest okej, ale to, to nie jest tak, że to zestawienie jakoś rozpierdala. No i słuchajcie, dzisiaj na konferencji zostały ogłoszone kolejne zestawienia. Lukas T V kontra Kozakowski, Tarzan kontra Bomba, Kolar kontra
Czekaj, Lukas T V?
Co to jest kurwa Lukas T V? To nie jest jeden z tych kurwa zjebanych pa- Ej, Misiek, bo mi dupskiem klawiaturę wciskasz.
Denis versus Don Diego, myślę, że będzie dobra bijatyka, fajne zestawienie i do, na tym w sumie kończą się ciekawe takie zasięgowe walki. Dobra, przepraszam, może jeszcze Brodnicka kontra Kamiszka też jest okej, ale to, to nie jest tak, że to zestawienie jakoś rozpierdala. No i słuchajcie, dzisiaj na konferencji zostały ogłoszone kolejne zestawienia. Lukas T V kontra
A, to ten burak, okej.
Kozakowski, Tarzan kontra Bomba, Kolar kontra Alan. Nie ten Alan.
No i kurwa, cały czas te same osoby plus jakieś znowu osoby nieznane, tak jakby. Nie wiem kim jest, nie wiem kim są te osoby, obydwoje.
Alan. Nie ten Alan z uniwersum Murańskich, tylko Alan człowieku, który jest raperem. No i tak, kurczę, nie wiem.
Aha, okej, raper.
Alberto Dubiel naprawdę nieźle. Okej, ta walka mi się podoba. Fajnie, że Burnejkę zobaczymy i Robura, ale Lil Masty i Zusie to już było. Dubiel też już walczył.
No właśnie.
Robur, on trochę ma tego pecha, że wchodzi jako trzeci z W K, więc to też nie jest aż takie fresh. Burnejka jest fajnym transferem, to mi się podoba. Denis Don Diego
Ale kurwa Burnejka z Roburem bardzo chętnie zobaczę.
fajnie dla fanów takich mocnych sportowych wrażeń, twardych skurwysynów, jak najbardziej okej. Moim zdaniem jedno z najciekawszych zestawień w ogóle w High League. Brodnicka, Kamiszka, takie, no okej, ale nie rozpierdala. No reszta walk to trochę beka. Trochę mam problem z tym High League'iem trójką, bo brakuje mi tu jakichś mocnych killerów, fajnych debiutów i czegoś, co mogłoby dać tutaj szansę, żeby porywalizować z Fame'em czternastką, który moim zdaniem zgarnął sprzed nosa High League'owi sporo naprawdę ciekawych debiutów.
Pankos, dziękuję za szósty miesiąc.
A na Fame'ie czternaście jest ich sporo. Mamy debiut Karasia oraz A J'a. Mamy debiut Moniki Kociołek w starciu z Fagatą. Mamy debiut Xayoo, który jest naprawdę mocnym i wyczekiwanym debiutem. Kolejna walka Nitra też rzeczywiście bardzo zasięgowa. Mamy debiut Mój i Trąby. Trąba był bardzo wyczekiwany od bardzo dawna. I karta Fame czternaście jest stworzona tak, jak była stworzona
Nie no, Fame czternaście ma dojebaną kartę, kurwa. <laughs> Ja pierdolę to zdjęcie krychy. <laughs> Nie wierzę, kurwa. Każdy jakąś minę zajebał, a to taki plastuś, kurwa. O Boże, ale niekorzystne.
karta High League dwa. Zajebiście pod względem pokrycia bardzo różnych światów i docelowych widowni. Mamy coś dla fanów ekipy, Teamu X, YouTube'a, Twitcha, mamy walkę o Pass Fame, mamy Karasia, który jest Ironmanem, mamy Alana i Murańskiego, którzy są też ze swojego uniwersum dla fanów Fame'u, Hejter Malczyński, też takie typowe dla Fame'u zestawienie, w sensie obaj są mocno z tą federacją
Bopek, dziękuję za drugi miesiąc.
Za maturki panowie i panie.
powiązani. No tu jest takie trochę dla każdego coś miłego i to jest bardzo fajne.
Oj, tak, tak, czas, czas.
I w połączeniu z tak dużymi zasięgowymi nazwiskami i jednocześnie dużą ilością ciekawych debiutów, ta karta po prostu mega się broni. To moim zdaniem w ogóle uważam, że Fame czternaście ma jedną z najlepszych kart w historii freak fightowych edycji. To po prostu zostało dobrze skonstruowane. No i jak oglądałem konfę High League trzy, to Jakoś mi się to nie kleiło. Ta pierwsza część, taka kurczę chyba trochę na siłę, tam z dziesiąty raz jak już do siebie skakali, to to się zrobiło nudne. Najciekawiej chyba słuchało się Lil Masti i Zusie. Burneika uważam bardzo sympatycznie wypadł. Denis jak zawsze dowozi prawilne dymy. No ale tak poza tym to nic tam niesamowitego się nie wydarzyło. Miejmy nadzieję, że sama gala dowiedzie, jeżeli chodzi o poziom sportowy, no i że panowie tutaj wyciągną wnioski i na kolejną edycję jakoś mocno nas zaskoczą.
Najgorsze z Krychą jest to, że już nie można mu dawać meczyka, bo śmiesznie nie będzie. Fuck.
Mocno zaskoczyło nas także Royal Division, ponieważ że będzie aż tak źle, chyba nikt się nie spodziewał. Obrazki prezentujące to wydarzenie mówią same za siebie.
W jakich warunkach biją się zawodnicy na Royal Division?
Ja pierdolę.
Jakbyś mógł tutaj pokazać. O, chyba jest jakieś dwa centymetry zapasu.
Ja pierdolę.
I to jest zwykła karimata, welurowy koc. Nie chcę zniszczyć tutaj ringu. Tu widzimy worki przeciwpowodziowe.
Teraz to jest taki oktagon tymczasowy po prostu, który ekipa przyjechała i zrobiła, no i musieliśmy w tym zostać.
Podczas pierwszej walki, którą przeprowadziliście, nie było sędziego. To nie był problem, żeby tą walkę przeprowadzić?
Sędziego nie było?
Ja pierdykam.
Nie, no nie było.
Duża część zawodników, jak zobaczyła, z czym ma do czynienia, to po prostu z walk zrezygnowała. Ale nie szkodzi, słuchajcie, bo włodarz Tomek Olejnik wszedł na ich miejsce i zawalczył chyba w dwóch czy trzech walkach. Na miejscu nie było w ogóle żadnego sędziego, który mógłby to punktować albo przerywać te walki. Całość odbyła się w jakimś studiu fotograficznym na materacach i obłożonych dookoła takimi workami z piaskiem. Z jednej strony cyrk i beka, z drugiej strony to chyba już było nawet dosyć niebezpieczne. Tam się coś mogło komuś stać. I tak zupełnie szczerze, jak ja widziałem te pomysły typu właśnie walka siedmiu gladiatorów na jednej arenie, albo walka typów na ślepo, albo walka gości przywiązanych do siebie plecami, czy jakieś pomysły typu jeden koleś na dwóch typów i typiarkę. No w ogóle coś fantastycznego, tak w zamyśle, jako coś totalnie głupiego. Rosjanie organizują takie pojedynki, gdzie na przykład jest jakaś tam zawodniczka, co waży sześćdziesiąt kilo i ona walczy z sumokiem sto trzydziestokilogramowym, nie? To wiadomo, że Rosja teraz na cenzurowanym je
Znaczy, sumokiem, bo to po prostu gruby typ, kurwa.
ich za to, co robią. Ale sam pomysł w ogóle coś fantastycznego, to kwintesencja freak fightów. Gdyby to zostało dobrze zrealizowane, to to naprawdę mogłoby się obronić. A wyszło jak wyszło. Oprócz tego pojawiły się jakieś shoty, gdzie się okazało, że zawodnicy tam chyba dostają jakiś funt psich kłaków, to skala kilkuset złotych i na dodatek włodarz ma problem, żeby im te pieniądze wypłacić, bo mu brakło. Na dodatek to, że to się odbyło w takich warunkach w tym studiu fotograficznym, to dlatego, że nakłamali właścicielowi klubu, w którym to się miało odbyć i powiedzieli mu, że to będą sparingi transmitowane online, a potem się okazało, że to Royal Division, no to właściciel wjechał tam i ich wyrzucił i musieli na szybko coś ogarniać.
A Marcin Malczyński za działanie na szkodę Federacji Royal Division poniesie za to konsekwencje. Nasz dział prawny już zajmuje się tą sprawą. Jak
Jak kurwa dział prawdy wygląda tak jak Rick, to myślę, że no jeszcze wy mu kurwa odszkodowanie zapłacicie. Ja pierdolę, jaki cyrk jebany.
mogliście zauważyć, nasza gala była jednak jedną z najlepszych gal freakowych w Polsce.
Najlepsza gala frikowa w Polsce na materacach w podstawówce, kurwa.
Dlaczego? No właśnie, jeszcze takiej gali nie widzieliście. To jest coś pięknego.
O.
Teraz jesteśmy w trakcie rozmów z największymi halami w Polsce. No i co, będziemy szykować dla was drugą edycję już na jakimś potężnym, bardzo wielkim obiekcie, który będzie wyglądał jak wisienka na torcie.
Nie no, w ogóle jakiś dramat, w sensie jakbym był olejnikiem, to dostałbym depresji po tej gali, tak w sensie byłoby mi autentycznie tak zajebiście wstyd, że sygnuję coś takiego swoim nazwiskiem, że nie wiem, jakby mi się tyle rzeczy wywaliło,
Ja pierdolę, naprawdę, kurwa. Nie wiem, jak bardzo nisko trzeba, jak w ogóle trzeba nie mieć szacunku, kurwa, do siebie, żeby rzeczywiście coś takiego własną twarzą. Jakby, ja pierdolę, nie, nie pojmuję tego, jak bardzo trzeba się skurwić, żeby coś takiego zrobić.
to, to w ogóle bym nie brał
To już Lil Masti wciągający kokę z chuja, kurwa, typa jest mniej zjebana niż ta gala. I mówię, że była zajebista.
w tym udziału po tym Putinie i Zełenskim. Ale jak się tyle rzeczy sypie, to się mówi cześć, przekładamy, odwołujemy, nie wiem, cokolwiek.
Nie Lil Masti, kurwa, Linkiewicz, ja pierdolę, mylą mi się one, mylą mi się, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Linkiewicz, Linkiewicz, Starewicz.
Ja się zastanawiam, czy tam nie ma kogoś w tle, kto to faktycznie ogarnia, jest jak, jakąś tam mądrą głową, która za tym stoi. No ta pierwsza konferencja, okej, wyglądała budżetowo, ale wyglądała okej realizacyjnie, nie? To, to można było nieźle zrobić, a ojoj, no strasznie wyszło źle. Bardzo to przykre, ale to bardzo też śmieszne jednocześnie, <laughs> co się tam wydarzyło. Na szczęście chyba nikomu nic się nie stało, chociaż Boxdel na Twitterze napisał, podobno na tej nowej gali nie ma obsługi medycznej. Ziomek skręcił kostkę przed chwilą, testując ten pseudo-oktagon i nikt się nim nie zajął. Olejnik, odstaw te kwasy i nie rób krzywdy tej branży, proszę. Ale później gdzieś tam temat jakoś nie był nagłaśniany, no więc nie wiemy, czy to faktycznie prawda. Miejmy nadzieję, że nie, albo że faktycznie później tym chłopakiem ktoś się zajął. I miejmy nadzieję na kolejną edycję Royal Division. Ja czekam z niecierpliwością. Mam nadzieję, że pójdzie im trochę lepiej niż pierwsza. I tym uroczym akcentem dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Moi drodzy, z racji, że już za dziewięć dni odbywa się Fame M M A czternaście, na którym zmierzę się w main evencie z Mateuszem Trąbą.
Ring dla Royal Division. <laughs>
To najprawdopodobniej w najbliższym czasie odcinków może być zdecydowanie mniej. Pomimo bardzo intensywnego tempa treningowego, no bo to jest od dwunastu do, do szesnastu, osiemnastu godzin tygodniowo, ile ćwiczę, starałem się możliwie jak najbardziej regularnie wrzucać odcinki. Myślę, że były trochę rzadziej niż, niż na początku tego roku, ale tak raz w tygodniu chociaż tutaj próbowałem wam te newsy podsumowywać. W tym ostatnim tygodniu przed walką dużo się dzieje, więc myślę, że zobaczymy się jeszcze może z raz.
Tak, będzie dzisiaj myślę, no.
Po walce no to zobaczymy, też pewnie będzie parę dni przerwy, później jakieś może wakacje, więc z góry przepraszam za delikatnie mniejszą aktywność, jednocześnie zachęcam do zakupu pay-per-view z mojego reflinka. Możecie go znaleźć w opisie i wiem, że będziecie kupować dopiero w dniu gali, także bardzo ładnie was tutaj
Oj kurwa, widzowie, będzie trzeba wybrać, z czyjego reflinka kupić, a to już nie jest taki prosty wybór.
Ale chyba najbardziej skłaniam się kupienia pay-per-view rzeczywiście od Łysego, nie? Tak najbardziej serduszkiem chyba za Łysym stoję.
Proszę, pamiętajcie, aby w dniu gali, jak będziecie siedzieć ze znajomymi albo sami i kupować sobie to pay-per-view, to pamiętajcie, żeby wrócić tutaj pod filmik, kliknąć sobie link, wy zapłacicie dokładnie tyle samo, a część przychodu ze sprzedaży takiej wejściówki V O D poleci do mnie i kupię sobie za to coś ładnego.
Będzie dla szyderców? Nie.
Także będzie mi niezmiernie miło, jeżeli w takiej formie mnie wesprzecie. Link znajdziecie w opisie.
Czemu tobie nie dadzą reflinka? Bo nie walczę na gali, widzu. Nie, nie będzie, nie będzie loży szyderców, bo dzisiaj się dowiedziałem, miała być docelowo, a dzisiaj właśnie przed streamem się z ziomkiem gadałem, bo też jest kumpel, którego nie widziałem kurwa z trzy cztery lata, no i akurat ma wolne czternastego, więc to jest jedyne wolne jego w maju. Ugadałem z nim, żeby przyszedł i kanapowe chlanie będzie i oglądanie fejmika. Dlatego nie będzie loży. Ja bym się skłonił do użycia diabłowego linka na Instant Gaminga. Oczywiście, że tak, wykrzyknik Insta.